Ogród jest śliczny. Teraz pójdziemy, kochani, zobaczyć. Nie, no przejdziemy się na ogród. Wam pokażę teraz, jak ogród wygląda, bo już go porobiłem. Tu mam truskawki. Mogę się pochwalić, czysto, ładnie, pięknie. Widzicie, jak ślicznie? Tu mam pigwę. Tu mam, widzicie, cebulę. Dużo cebuli. O, teraz mi starczy na zimę. Tu mam kwiaty. Widzicie, jak ładnie kwitną. Na fiolet, na pomarańcz. Tu fasole, tam ziemniaki, a tu są róże, widzicie? Tam zaś mam pomidory, paprykę dalej. I o tak. Prawda, że ślicznie? Ale wszystko bardzo ładnie pachnie. Dużo tutaj jest gwoździków, kwiatów, różne kolorowe. Tutaj mam też gwoździki, ale będą rozkwitać, śliczne. Tu będzie jeszcze ładniejsze, kolorowe. Piękne kwiaty. Widzicie, jak ślicznie tu jest? To jest klomb w kształcie krzyża zrobiłem. Pamięci naszych przyjaciół, co odeszli z tego świata. No i dla Boga. Za to, że mi życie uratował. Jestem Jemu bardzo wdzięczny. Dziękuję Ci, Panie Boże, za to. I zrobiłem przepiękny klomb w kształcie kwiatach. Gwoździki, róże. Przeróżne kwiaty. Ale jak to ładnie wszystko pachnie. Ślicznie, naprawdę jest przepięknie. Udało mi się właśnie zrobić coś takiego, jak myślałem. Mój najpiękniejszy ogród 2020 rok. Śliczny. Miałem kiedyś tu wzdłuż tak kwiaty. I tak sobie myślę, coś tu trzeba zrobić, żeby to było pięknie, ładnie. I do jesieni później będą kwitnąć, kwitnąć, kwitnąć. I zrobiłem właśnie, żeby nikt nie miał coś takiego jak ja, klomb w kształcie krzyża. Pozdrawiam cały świat. Życzę wam wszystkiego dobrego, szczęścia, zdrowia dla waszych rodzin, dla waszych przyjaciół. Ogród manadżera muzyki światowej, Facebook APP.
Możecie oglądać, podziwiać, a nawet kto jak jedzie szosą, może zobaczyć, jak on pięknie wygląda. Wątpię, czy ktoś w okolicy coś ma takiego. Po prostu chciałem zrobić coś takiego, że nikt nie ma. I zrobiłem. Widzicie? Jak ładnie? Truskawki sobie wyplewiłem, są czyste. Tylko trzeba upilaczem tylko zjeździć pomiędzy rządkami i będzie ok. Widzicie, jak ślicznie? Jest wzdręga, truskawki. Truskawki są takie szczepowe też, takie żółtawe. Pójdziemy zobaczyć. Tu mam winogronu dużo. Widzicie, sam winogron. Jeden na drugim winogron i winogron. Tu mam dużo malin. No, zebrałem parę już malin. O, nawet są do jedzenia. Zobaczcie, maliny. O, można sobie zjeść. Dobra. O, widzicie? Dopiero się zaczynają maliny. Przeze mnie wyhodowane. Tu zaś. No, taki stolik sobie zrobiłem, mam. Jak to na wsi. A to, kochani, mam tutaj w wiadrze ogórki. <clears throat> Dzisiejsze zebrane ogórki. Pierwsze ogórki. A pokażę wam, kochani, jak to ładnie u mnie kwitnie, bo to będą zbierane ogórki z ogórki. Tutaj pieski sobie leżą, odpoczywają moje pieski. Tak, pieski? Tak? Leżą sobie w cieniu. Tu wszystko mam, kochani, porobione. Trawa wykoszona, wszystko sam robię. Wodę też już mi się kończy w barierze, ale tu wody mi nie trzeba, bo wodę mam tutaj w kranie. Tylko za tę wodę trzeba płacić. A tu wchodzimy do tunelu. W tunelu, kochani, jak widzicie, to jest pata. Tu mam ogóreczki. Też. Tu mam kapustkę, młodą kapustę. Tu mam papryki dwie już kwitną. Tu mam dwie kapusty, co się ładnie zawiązują. A to zobaczcie, ile tu ogórków będzie. <laughs> Już część zebrałem, zobaczcie, już małe są. Co 2-3 dni trzeba zrywać. Zobaczcie. Przecież to nie do przejedzenia. Kwiat na kwiecie. Zobaczcie, tu już małe ogóreczki są. Do 2-3 dni, no znowu trzeba zrywać. Wiecie, ile tu tych ogórków? Oj Boże. Nie do przejedzenia. Naprawdę, może będę robił w marynacie. Tu mam pomidory. Kiedyś te pomidory mi wymroziło, poodcinałem. Korzeń zostawiłem. Zobaczcie, jak przepięknie rosną. Zobaczcie, ile pomidorów. Zobaczcie tam. Pomidor na pomidorze. O. Widzicie? Ale będę miał pomidorków. To są wszystko malinowe.
I tak mój tunel wygląda. W tunelu jak w piekle. Duszno. Tunel jest stalowy. O, konstrukcja może stać całą zimę. Zobaczcie, jaki tunel. To moje dzieło. I każdy mi się pyta tak. A czas ty masz dla siebie? Ja mówię, nie, dla siebie nie mam czasu. Zobaczcie. Nie mam czasu dla siebie. Nie mam. Nie wiem, co z tym czasem robić, bo dość, że ogród obrobiony, tunel zrobiony, ogórki do domu biorę, będę jadł na śniadanie. No i nie wiem, co mam z czasem tym robić. Miałem pojechać na ryby, nie pojechałem na ryby. Bo winogron rośnie ładnie, pięknie, o. Super winogron będzie. Ale go jest. Może będę robił wino, nie wiem. Nie wiem. Ja tylko lubię przy tym robić. Pieski moje, co wy robicie tutaj? Mieliście? Tam mam gorąco, tak? Mam parkę ładnych piesków.